Polacy nie mają nawyku oszczędzania i inwestowania. Aż 30% aktywów trzymamy na nieoprocentowanych rachunkach, których połowę w ciągu ostatnich 5 lat zjadła inflacja. Jedynie 5% pracujących korzysta z kont IKE i IKZE, które pozwalają oszczędzać na podatkach. A tym, którzy inwestują, często brakuje systematyczności. Ostatnio przeczytałem książkę Atomowe nawyki Jamesa Cleara. Zainspirowała mnie ona do stworzenia listy 18 zasad, które pomagają budować i utrwalić nawyk oszczędzania i inwestowania. Przywołuję jej przesłanie bardzo skrótowo. Polecam Wam przeczytać oryginał, aby poznać przykłady i mechanizmy stojące za tymi zaleceniami. Niektóre wskazówki mogą pasować lepiej, inne gorzej, ale mam do Was ogromną prośbę. Podzielcie się w komentarzach swoimi doświadczeniami. Z czym mieliście największy problem? Jak udało Wam się zbudować dobre nawyki finansowe? Wasze wskazówki mogą być bardzo cenne dla innych. Numer 1. Stosuj drobne nawyki konsekwentnie przez długi czas. Może się wydawać, że spektakularne rezultaty to efekt kilku nadzwyczajnych działań. Czasem tak bywa, ale generalnie sukces opiera się na konsekwencji drobnych kroków. Wystarczy spojrzeć na przedsiębiorców. Ich osiągnięcia to suma wielu małych działań. Drobne zmiany kumulują się i z czasem dają niezwykłe efekty. Sukces rodzi się z codziennych nawyków, a nie jednorazowych przemian. Skup się nie na celach, lecz na systemach. Według badania Poziom wiedzy finansowej Polaków 2025 23% osób nie inwestuje, bo brakuje im kapitału. Jednak dziś, aby zacząć inwestować, wystarczy raptem 100 zł lub mniej. Wiele osób nie oszczędza, bo sądzi, że stówa miesięcznie to za mało, żeby zgromadzić sensowny kapitał. W krótkim terminie faktycznie nie uzbieramy kokosów, ale w długim okresie wygląda to zgoła inaczej. Gdyby początkowo inwestować 100 zł miesięcznie i w kolejnych okresach zwiększać tą kwotę o inflację, po 10 latach zgromadzimy 17 920 zł w ujęciu realnym, czyli po uwzględnieniu inflacji. Po 30 latach kwota urośnie ponad sześciokrotnie do 113 tysięcy złotych. A po 50 latach ta niepozorna stówa przyniesie 35 razy więcej, czyli około 627 tysięcy. To według danych historycznych połowa kwoty potrzebna do życia bez pracy przez 30 lat dla Polaka o przeciętnych wydatkach. Część z Was powie, 50 lat to wieczność. By skończyć w wieku 65 lat, trzeba by zacząć mając 15. To prawda, mało kto tak robi, ale to pokazuje, jak ważne są czas i magia procentu składanego. Numer 2. Przyjmij tożsamość inwestora. Najskuteczniejszy sposób na zmianę nawyków to skupienie się na tożsamości, czyli kim chcesz się stać, a nie tylko na rezultatach. Tożsamość to najgłębsza warstwa zmian dotycząca przekonań i własnego wizerunku. Nawyki utrwalają się, gdy stają się częścią ciebie. Każde działanie to głos oddany na ten typ człowieka, jakim pragniesz być. Zamiast myśleć o kwotach do zgromadzenia, skup się na korzyściach. Kim dzięki temu się staniesz? Już samo powiedzenie jestem inwestorem może dawać satysfakcję i powód do dumy w gronie rodziny czy znajomych. Zamiast o konkretnych kwotach, myśl w perspektywie stania się wolnym finansowo. Przy czym zastrzegam, że w polskich warunkach osiągnięcie tzw. wczesnej emerytury, np. w wieku 40 czy 50 lat, jest bardzo trudne. Po szczegóły odsyłam Was do artykułu Ile oszczędzać, aby osiągnąć wolność finansową. Numer 3. Uświadom sobie złe nawyki. Zmiana zachowania zawsze zaczyna się od świadomości. Silnie zakorzenione nawyki są odruchowe i nieświadome. Trzeba je sobie uświadomić. Gdy nie oszczędzisz zaplanowanej kwoty, wypowiedz na głos lub zapisz, jaka była tego przyczyna. Na przykład, nie odłożyłem pieniędzy od razu, więc pod koniec miesiąca nie miałem już oszczędności do odłożenia. Albo gdy zainwestujesz w coś nieplanowanego, zanotuj, jak do tego doszło. Na przykład na grupie dyskusyjnej zobaczyłem rekomendację przypadkowej osoby i podążyłem za nią, bo inni pozytywnie na nią zareagowali. Numer 4. Implementuj intencje. Nowy nawyk stanie się oczywisty dzięki strategii implementacji intencji. W sytuacji X zareaguje w sposób Y. To konkretny plan określający, kiedy i gdzie dana czynność zostanie wykonana. Badanie brytyjskich naukowców pokazało, że osoby, które stworzyły plan zawierający konkretny czas i miejsce ćwiczeń na siłowni, były ponad dwukrotnie skuteczniejsze niż osoby bez planu. Zaplanuj konkretne daty inwestycji, zwłaszcza jeżeli masz regularne przychody. Przykładowo, dostajesz wypłatę 10 dnia miesiąca, to ustal regułę 11 dnia o 20 robię przelew na rachunek maklerski, a 12 dnia o 20 składam zlecenia na giełdę. Aby wzmocnić nawyk, ustaw przypomnienia w kalendarzu na telefonie. Numer 5. Zadbaj o sprzyjające okoliczności. Otoczenie kształtuje nawyki jak niewidzialna dłoń. Zaprojektuj je tak, by dobre nawyki były widoczne, a złe ukryte. Im łatwiejszy dostęp do czegoś, tym chętniej to zrobisz. Był taki eksperyment. Obok kas postawiono wodę zamiast słodkich napojów. I co? W 3 miesiące sprzedaż wody wzrosła, a gazowanych spadła. Jak to zaimplementować w inwestowaniu? Po pierwsze, natychmiastowe oszczędzanie. Gotówka na koncie kusi do wydawania. Według badania Inwestowanie oczami młodych dorosłych Co trzecia osoba inwestuje dopiero wtedy, gdy pod koniec miesiąca zostaną jej jakieś zbędne pieniądze. Odkładaj pieniądze na inwestycje najlepiej od razu po wypłacie. Po drugie, jedna instytucja. Masz rachunek maklerski i bankowy w innych instytucjach? Przelew trwa czasami nawet dobę, więc jest ryzyko, że zlecimy przelew na konto maklerskie, ale o złożeniu zlecenia na giełdę zapomnimy. Dobrym pomysłem może być posiadanie konta bankowego i rachunku maklerskiego w jednej instytucji, bo przelew jest realizowany natychmiast i zlecenie giełdowe może być złożone od razu. Po trzecie, łatwy dostęp. Nie inwestujesz, bo dane logowania są schowane? Wyciągnij je na wierzch. Dodaj link do rachunku maklerskiego w zakładkach przeglądarki i zadbaj, aby dane logowania były zawsze pod ręką. Numer 6. Ogranicz pokusy. Najłatwiej wyzbyć się złego nawyku, ograniczając kontakt z tym, co go wywołuje. Lepiej unikać pokusy, niż się jej opierać. Samokontrola może działać krótko. Mózg zawsze chce powtarzać nawyk w znajomej sytuacji. Jeżeli zdarza Ci się tracić na tradingu, bo impulsywnie wchodzisz na przykład w CFD, zmień ustawienia rachunku, aby te instrumenty w ogóle nie pojawiały się w wyszukiwarce. Dla przykładu w Saxo Banku czy Interactive Brokers takie zmiany są możliwe, ale na przykład w XTB już nie. Jeżeli Twój broker tego nie oferuje, a masz problem z takimi pokusami, zmień brokera. Numer 7. Stosuj nagrody. Do działania motywuje nas oczekiwanie nagrody. Nawyki napędza dopamina. Już sama myśl o przyjemności podnosi jej poziom. Uatrakcyjnij nawyki, łącząc obowiązek z przyjemnością. Dobrym przykładem jest inwestowanie przez IKZE, czyli indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego. IKE może być równie korzystne podatkowo co IKZE, ale nagroda jest odległa. W IKE ulgi podatkowe uzyskujemy dopiero po 60. urodzinach. W IKZE pojawiają się one szybciej. Co roku odliczamy wpłaty na IKZE od podatku dochodowego. Ja co prawda wolę IKE z kilku powodów, ale dla wielu osób IKZE będzie lepsze właśnie dzięki tym natychmiastowym nagrodom. Numer 8. Otaczaj się właściwymi ludźmi. Jesteśmy zwierzętami stadnymi, a jedno z najgłębszych pragnień to potrzeba przynależności. Dołącz do grupy, gdzie pożądane zachowanie jest normą. Nawyki stają się atrakcyjne, gdy są chwalone w Twoim otoczeniu albo są czymś naturalnym. Warto otaczać się ludźmi, którzy też oszczędzają i inwestują. Możecie dla przykładu brać udział w konferencjach o inwestowaniu. Do największych tego typu wydarzeń należą na przykład InvestCast w Krakowie, Wall Street w Karpaczu czy Forum Finansów Inwestycji w Warszawie. Ja z kolei co rok organizuję w Warszawie Pasywną rewolucję. To okazja nie tylko, żeby posłuchać ciekawych wykładów, ale też pogadać z innymi inwestorami i zyskać dawkę motywacji do inwestowania. Chcesz dostawać cynk o konferencjach? Zapisz się na mój newsletter. Dla subskrybentów co roku mam pakiet bezpłatnych wejściówek na część stacjonarną Pasywnej Rewolucji. Numer 9. Zmień skojarzenia z inwestowaniem. Aby wyeliminować złe nawyki, przeformułuj skojarzenia z tym zachowaniem. Wyeksponuj korzyści z unikania go. Dla przykładu, zamiast mówić muszę iść pobiegać, można powiedzieć pora poprawić wytrzymałość i szybkość. Ta zmiana perspektywy zamienia obowiązek w możliwość. Obie wersje są prawdziwe, ale ta nowa podkreśla korzyści. Podobnie zamiast mówić muszę odkładać na emeryturę, mów pora zadbać o swoją wolność finansową. Numer 10. Powtarzaj nawyk, aż się utrwali. Nawyk utrwala się przez powtarzanie, a nie planowanie czy dążenie do doskonałości. Liczba powtórzeń jest ważniejsza niż czas poświęcony na utrwalanie go. Przykładem był eksperyment, w którym studenci fotografii zostali podzieleni na dwie grupy. Pierwsi byli oceniani za liczbę zdjęć, a drudzy na podstawie jakości jednego zdjęcia. I co? Lepsze rezultaty osiągnęła grupa ilościowa, ponieważ byli zajęci fotografowaniem i uczyli się na błędach, podczas gdy grupa jakościowa utknęła na teoretyzowaniu nad doskonałością tego pojedynczego zdjęcia. Badanie ETF w portfelu 2025 pokazuje, że co trzecia osoba inwestuje kwartalnie lub rzadziej. Czasem to uzasadnione, np. przez brak regularnych przychodów. Ale jeżeli masz wybór, inwestuj nie co kwartał, lecz co miesiąc. Wtedy nawyk lepiej się utrwali. 11. Spraw, by było to łatwe. Ludzie postępują zgodnie z prawem najmniejszego wysiłku. Zamiast walczyć siłą woli, zmniejsz opór związany z dobrymi nawykami. Niech wymagają minimum pracy. Jeżeli macie regularne przychody, ja akurat nie, ale większość ludzi tak ma, polecam automatyzować inwestowanie. Dla przykładu plany inwestycyjne w XTB umożliwiają automatyczne zakupy wybranych instrumentów ze wskazaną częstotliwością. Niestety można z nich korzystać tylko przez rachunek zwykły, czyli opodatkowany. Spośród kont emerytalnych, czyli tych, które oferują ulgi podatkowe, automatyczne inwestowanie w ETF-y oferuje OIPE Finex, czyli ogólnoeuropejski indywidualny produkt emerytalny. Po wpłacie środków są one automatycznie inwestowane w wybrany portfel funduszy ETF. Sam korzystam z Finax oraz zleceń cyklicznych w Interactive Brokers. Gdy akurat mam większą kwotę do zainwestowania, dzielę ją na kilka części i rozkładam zakupy w czasie na kilka zleceń cyklicznych w IBKR. Co prawda plany inwestycyjne w XTB dla polskiego inwestora Są według mnie wygodniejsze niż zlecenia cykliczne w Interactive Brokers, ale ja akurat korzystam z IBKR, aby zdywersyfikować ryzyko lokalizacji inwestycji, czego akurat XTB jako polski broker nie może mi zaoferować. 12. Stosuj zasadę 2 minut. Nawyk powinien być ograniczony do dwuminutowej wersji, aby opanować nawyk zaczynania. Chodzi o nawyk, który ma być taką bramką, czyli punktem wejścia. Nawyki są jak wjazdy na autostradę. Łatwiej jest kontynuować to, co już robisz, niż rozpoczynać coś nowego. Dla przykładu, zamiast planu poćwiczę jogę przez pół godziny, bramką jest wyjmij matę do jogi. Przekładając to na realia oszczędzania, przykładowo zamiast czekać, aż opracujesz idealny plan inwestycyjny, przelej chociaż gotówkę na rachunek maklerski. Wtedy łatwiej usiądziesz do planowania. Albo zanim zaczniesz inwestować większe kwoty w przemyślany, sensowny sposób, ustaw choćby dostępne w wielu bankach tak zwane automatyczne oszczędzanie czy inwestowanie, czyli zaokrąglanie każdej transakcji kartą i przelewanie różnicy na konto oszczędnościowe lub inwestycyjne. 13. Utrudniaj złe nawyki. Aby zerwać ze złym nawykiem, należy zwiększyć opór i utrudnić jego wykonanie. Można to osiągnąć na przykład poprzez technikę autozobowiązania lub strategiczne jednorazowe decyzje, na przykład usunięcie telewizora z sypialni. W realiach finansowych, aby uniknąć na przykład pochopnego wypłacania oszczędności, zamiast trzymać pieniądze na koncie oszczędnościowym, kup detaliczne obligacje skarbowe. Ich wykup trwa przeważnie 5 dni roboczych, co może blokować impulsywne wypłaty. Warto też korzystać z konta emerytalnego, a nie zwykłego, bo wycofanie pieniędzy wymaga specjalnej dyspozycji zwrotu, a jej realizacja może zająć nawet 1-2 tygodnie. W przypadku IKZE i OIPE dodatkowym blokerem jest też to, że tu nie jest możliwy zwrot częściowy, lecz od razu całkowity. I ja między innymi z tego powodu wolę akurat IKE, ale mniejsza elastyczność zwrotów w IKZE i OIPE dla wielu osób może być akurat zaletą. 14. Stosuj niezwłoczne nagradzanie, aby wzmocnić nawyk. Powtarza się to, co jest niezwłocznie nagradzane. Ponieważ mózg ewoluował w środowisku natychmiastowej gratyfikacji, a dobre nawyki przynoszą opóźnioną nagrodę, warto dodać natychmiastowe wzmocnienie dobrych nawyków, aby utrzymać motywację. Przykładem był projekt propagowania mycia rąk w Karachi w celu zmniejszenia ilości chorób. Zastosowano specjalne mydło, które ładnie pachniało i przyjemnie się pieniło. Ta natychmiastowa przyjemność utrwaliła nawyk, zanim pojawiły się długofalowe korzyści zdrowotne, czyli spadek chorób. W realiach inwestowania można zrobić podobnie, a nagroda może być bardzo prozaiczna. Przykładowo po każdej inwestycji możecie podarować sobie ulubiony napój lub przekąskę. Ale Powinien to raczej być drobiazg, bo jednak celem jest ograniczanie wydatków i inwestowanie. 15. Śledź postępy. Świadomość postępów daje ogromną satysfakcję. Śledzenie nawyków, np. w formie diagramu, samo w sobie nagradza i wzmacnia oczekiwane zachowanie, bo dostarcza wizualnego dowodu postępu. Możesz przykładowo powiesić sobie prosty kalendarz w formie 12 słupków, czyli tyle, ile miesięcy w roku i po dokonaniu inwestycji w danym miesiącu zakreślać jeden słupek. Najlepiej, aby wisiał on w widocznym miejscu, ale jeżeli to problem, możesz też przykładowo stworzyć arkusz do monitorowania wpłat w Excelu. Warto pielęgnować pasmo zwycięstw i trzymać się zasady nigdy nie rezygnuj dwa razy. Jeżeli raz na jakiś czas zdarzy Ci się w danym okresie pominąć wpłatę, okej, możesz to potraktować jako wypadek przy pracy, ale staraj się nie dopuszczać do dwóch pominięć z rzędu, bo to początek budowy nowego nawyku, nie inwestowania. 16. Zaangażuj strażnika odpowiedzialności. Wracanie do złego nawyku jest mniej prawdopodobne, jeśli jest natychmiast bolesne lub nieprzyjemne. Najlepszym sposobem jest przyspieszenie kary poprzez koszt społeczny lub finansowy. Można to osiągnąć, tworząc kontrakt nawyku i angażując strażnika odpowiedzialności. Jeżeli jesteś żonaty, możesz umówić się z żoną na przykład tak. Jeśli pominiesz inwestycje w danym miesiącu, w kolejnym miesiącu obowiązek domowy, którym zwykle się dzielicie, na przykład, nie wiem, wynoszenie śmieci, spadnie tylko na ciebie. 17. Dopasuj nawyki do swoich predyspozycji. Aby maksymalizować szanse na sukces i satysfakcję, wybieraj nawyki zgodne z Twoimi predyspozycjami i ograniczeniami. Nabieranie nawyków jest prostsze, gdy pasują do naturalnych umiejętności i uwzględniają ograniczenia. Na przykład Michael Phelps, słynny pływak, miał długi tułów i długie ramiona, które są idealne do pływania. To pomogło mu odnieść sukces, bo wybrał dyscyplinę sportu zgodną ze swoimi predyspozycjami. Analogicznie w inwestowaniu wybieraj podejście zgodne z Twoimi preferencjami i możliwościami. Uważam, że osoby zapracowane, dla których inwestowanie to raczej obowiązek, a nie pasja, powinny w pierwszej kolejności rozważyć podejście pasywne. Wymaga ono najmniej wiedzy i czasu, a do tego najłatwiej je zautomatyzować. 18. Dostosuj nawyki do swoich aktualnych możliwości. Ludzie są najbardziej zmotywowani, gdy zadania są na granicy ich aktualnych możliwości. Nie mogą być za trudne, bo wtedy jest brak motywacji, ani za łatwe, bo jest nuda. Nuda to największy wróg postępu, więc zachowuj delikatną równowagę między sukcesem a wyzwaniem. Podobnie dobieraj wielkość inwestowanych kwot. Z jednej strony nie mogą one być zbyt niskie w stosunku do planowanych wydatków, bo nie uda Ci się zebrać właściwego kapitału. Ale z drugiej, oszczędzanie nie powinno boleć, więc Nie odkładaj zbyt dużych sum. Jeżeli oszczędzanie wymaga zbyt dużych wyrzeczeń, utrwalenie nawyku może być trudne, bo po prostu można się poddać. Dopasuj też ryzyko w portfelu do swoich możliwości. Jeżeli Twoim celem jest emerytura, to historia podpowiada, że inwestując zbyt zachowawczo, np. tylko w obligacje, zgromadzenie odpowiedniego kapitału było bardzo trudne. Przeciętnie zarabiająca osoba powinna była ponosić przynajmniej umiarkowane ryzyko, dodając do portfela przynajmniej 50% akcji. Ale z drugiej strony, jeżeli mamy dużą awersję do ryzyka, jesteśmy osobą konserwatywną, to lepiej nie przesadzać z ryzykiem, bo to może się źle skończyć. Czasem mimo wszystko lepiej podjąć mniejsze ryzyko, zwłaszcza na początku, aby móc spokojnie spać, a zwiększać ryzyko stopniowo, w miarę jak zaczynamy rozumieć, co robimy. To wszystko na dziś. Dajcie znać, co o tym sądzicie i koniecznie proszę, podzielcie się swoim doświadczeniem w komentarzach, co się u Was sprawdzało. A na koniec zostawcie suba i lajka po więcej takich treści. Do zobaczenia.